Witam serdecznie w firmie MOTO GRABER na prezentacji motocykla Kawasaki Z osiemset. Motocykl jest z dwa tysiące szesnastego roku. Jest to wersja wyposażona w A B S. Motocykl generalnie cały w oryginale, bez żadnych przeróbek, poza, poza taką dołożoną fajną szybą. Na ten moment ma osiemnaście tysięcy z haczykiem przebiegu. Jest naprawdę w bardzo ładnym stanie. Ograniczniki na ramie niegrzebane. Przepraszam, jeden ogranicznik na ramie i dwa na półce. Wszystko w ładnym stanie, nie, nie przekoszone, nie zgniecione. Serwisowo z przodu bardzo ładna oponka. dwudziesty trzeci rok. Układ hamulcowy generalnie bez wyczuwalnego progu. Klocki takie osiemdziesiąt procent. No i, i tu jeszcze fajna taka dołożona osłonka chłodnicy. Tylna oponka generalnie jak nowa. Za bardzo jeszcze jest nie, nawet nie rozjeżdżona na bokach. Aczkolwiek ktoś musiał założyć jakiegoś leżaka bez dwudziestego drugiego roku. No ale generalnie jest w bardzo, bardzo ładnym stanie, jest taka świeżutka. Układ hamulcowy z tyłu również bez żadnego zużycia wyczuwalnego. Klocki również takie śmiało osiemdziesiąt procent. Tutaj jakaś drobna ryseczka na wydeszku, ale tak ogólnie wszystko bardzo świeże, ładne.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.